Siemanko mordeczki, witajcie w tym porannym, piątkowym odcinku. Pierwszym z dwóch odcinków, które zaplanowałem dla was dzisiaj i pokażę wam cztery paczki z trzema informami, które zachowałem na to, aż wyjdzie nowa drużyna tygodnia. Otworzyłem je na PlayStation oraz na Xboxie, bo na obydwu kontach wbiłem rangę pierwszą. Poproszę o zostawienie łapeczki do góry, gdyż o godzinie czternastej wleci materiał numer dwa dzisiejszego dnia, a tymczasem zapraszam was do oglądania. Dobra, otworzę najpierw te dwie żałosne paczki, zanim przejdziemy do mm, tutaj deserku. Nie no, na deserek myślę, jak wiedzie Mo Salah, to będę przeszczęśliwy, naprawdę. Zacznę skakać z radości. Tylko potrzebuję Mo, Mo Salaha. Proszę. Niech oddadzą te paczki. No zostaw... Ja rzadko kiedy zostawiam paczki z ifami. Generalnie nie jestem zwolennikiem takich zabiegów, bo po prostu uważam, że nie zwiększam swojego szczęścia, jakby prawdopodobieństwa na szczęście zbytnio, bo i tak zawsze jak paczki zostawiałem, to i tak trafiałem największy shit, jaki się dało z, tych, z tej nowej drużyny tygodnia. Więc mam nadzieję, że tak teraz nie będzie. To co? Sześć razy Quicksell, co? Zarabiamy. Szybki łyczek jeszcze napoju i... Alaba! Jest spoczko! Jest gituwa! Przynajmniej nie Quicksell, Dawid Alaba w informie. Za trzydzieści jeden tysięcy aktualnie. Smith Rowe i Kaleta Carr. W ogóle co to jest? Co to jest za nazwisko? Bardzo podejrzane. Jest dobrze. Jest oporowo. <laughs> Zobaczymy co z drugiej. Let's see, guys. Let's see. Oddało! Walkout! I mamy! Tak jest. Nie no dobra, tutaj już trzy Q S-y. To już trzy Q S-y potężne. Pan King, pan Gomez i Karosa Car. King. Ledley King to jest. Nie, to jest Joshua King. O matko, pomyliłem się. Dobra, wszystkich na Q S. To jeszcze promopaki lecimy, co? O kurde, walkout w pierwszej promopaczce? Ale Derson tylko. O! Jest walkout! A to jest Declan Rice. Declan Rice. Chciałem Premier League, ale prawe skrzydełko. A nie pana Rice'a, kurde. Skoro nagrody na P S pięć, to raczej nagrody wymienne. Idziemy tutaj tym tropem. Staramy się zarobić jak najwięcej monet, żeby w przyszłości tutaj kupić jakąś dobrą ikonę. Zacznijmy od player picka, którym będzie Fofana bądź Iniesta. Ajajaj, Fofana. No szkoda, że nie Fofana Potma. Oczywiście takiego Fofany Potma w player picku trafić nie możemy, ale za chwileczkę jeszcze otworzymy paczkę za sto ka, która tutaj już jest gotowa, wymienna. I może w tej paczce, słuchajcie, jest szansa, jest walkout.
Haaland, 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 Erling Braut Haaland. Aktualnie na playce warty pewnie, pewnie z osiemnaście tysięcy. Boże, jakie osiemnaście? Z trzynaście. trzynaście strzelam. czternaście pięćset. No, byłem mniej więcej pomiędzy. Byłem mniej więcej pomiędzy. Zobaczmy. Haaland, yy, Carrasco, Guerreiro. No okej. A, ale Road to Glory rządzi się już swoimi prawami i jeśli chodzi o R T G, no to tutaj słuchajcie, mm, po pierwsze, yy, tryhardowałem przez noc i udało mi się zgarnąć siedem winów tak naprawdę przez godzinę półtorej w Division Rivals. Yy, więc yy, co się tutaj wydarzyło? Awansowaliśmy do Ligi Drugiej i mam te nagrody lepsze, więc wezmę sobie dwie paki za pięćdziesiąt niewymienne i dwadzieścia pięć tysięcy monet i to wygląda całkiem spoko. Ale dlaczego mówię, że R T G się rządzi swoimi prawami? Ano dlatego, że tutaj już biorę nagrody niewymienne, bo tutaj nie mam na celu grindowania ilości coinsów jakiejś yy, niesamowitej, tylko celem jest yy, po prostu yy, trafienie może nawet jakiejś niewymiennej przyszłej legendy klubu. Taki jest cel. A oprócz tego, oczywiście oprócz nagród za Division Rivals tutaj mam jeszcze złotą paczkę rzadkich kart. Ona jest bodajże za sezony, za któryś tam poziom, który osiągnąłem, od niej zaczniemy. No i te paczki z ifami, które mm, zostały zachowane jeszcze za fut Championy. A tu mamy pana Zapatę. Złota paczka piłkarzy premium. To się uchowało... Kurczę, nie mam pojęcia z czego. Niemniej jednak, no zaczniemy najpierw od tych właśnie shortowych paczek. Potem te za pięćdziesiąt k za y, Rivalsy. O, jest fajne właśnie, że generalnie nie trafiam duplikatów. Na playce to już miałbym dziesięć z dziesięciu z jedenastu tych piłkarzy byłoby na duplikacie. Tu mamy ekrany już w paczce Rivalsowej, ale to będzie niestety jedynie Jimenez osiem cztery, e, więc tutaj szału nie ma, z staników tutaj nie porwało. Elvendi jedynie na duplikacie, czy wymienny? Na szczęście tak, więc pięćset sześćdziesiąt monet za tego zawodnika y, przytulimy. Jedziemy, paka za pięćdziesiąt k. Patrzymy. O, znowu bez walkoutu. Znowu bez walkoutu, L P, ale jest Marcus Rashford. Marcus Rashford, niewymienny. Także jest Rashfordzik, ale niewymienny. Sprawdzi się być może na ławce mm, rezerwowych. U nas na R T G. Co my tu jeszcze mamy? No co, paki z ifami potężne. Może Salah albo Alaba, jak na, na głównym koncie na P S pięć też będzie spoko. Może Mason Mount, może jeszcze ktoś inny. Tu mamy walkout, więc jest mega spoko. Eee, kto to? Simone. Matko, nie wiedziałem, argenty-, argentyńskiego walkoutu z tej e, drużyny tylko nie kojarzyłem, nie przypatrywałem się tym zawodnikom, którzy więcej niż Quicksell nie są warci, ale co? Aha, monetki są na nim przelewane. Monetki są na nim przelewane, dobra. Ogarnąłem już, o co chodzi.
Na początku byłem w delikatnym w szoku. No i ostatnia paczucha openingowa. No dzisiaj sporo opening, dzisiaj sporo opening i jest walkout. Kolejny. I jest tutaj Declan Rice. Także niestety na Salaha nie zapolowaliśmy. Oliver Torres i Berisha na duplikacie. Cyk. Także idziemy raczej na P S pięć zagrać kwalifikacje do fut Champions teraz, wiesz, Citus? Tak mnie się zdaje, że to będzie odpowiedni pomysł. Chris United, a to może jakiś Polak nawet. Nie. Dobrze, <laughs> dobrze, Fekir. Siedzi, pięknie, Fekir. No i spoko. Takie możemy grać mecze w kwalifikacjach. Co, można oddawać te mecze w fut Championach, czy nie można? Jak to wygląda teraz aktualnie? O, Fekir. Uuu. G G. Dzisiaj na streamie od godziny dziewiątej rano gramy fut Champions na Xboxie oraz na PlayStation. Postaramy się skończyć obydwa fut Champions jak najszybciej, żeby mieć prawie całą niedzielę wolną. Także zapraszam Was serdecznie oczywiście na mojego strumyka na Facebooku, na fanpage'u. A oprócz tego drugi filmik dzisiaj o godzinie czternastej wleci na kanał. Także do zobaczyska, do usłyszenia, łapeczka w górę, zawsze mile widziana pod każdym filmem. Ciao panowie i panie.